Uciekłam z tego niesfornego miejsca, gdzie wszystko traci sens. Mam już dość tych pytań, co cały dzień dręczą mnie. Nikt, nikt, nikt nie rozumie mnie. Daleko, daleko zaufanie mam. Nie próbujcie pocieszać mnie, bo i tak nie zmieni, nie zmieni, nie zmieni się nic. Przybiegłam tu szukać spokoju i gdzie wszystko ma sens. Znalazłam spokój wokół zieleni traw, co oznacza nadziei znak. Nikt, nikt, nikt nie rozumie mnie. Daleko, daleko zaufanie mam. Nie próbujcie pocieszać mnie, bo i tak nie zmieni, nie zmieni, nie zmieni się nic.